Dzisiaj Ursus przyszedł na pomoc Bizonowi. Ursus pomaga, niedźwiedź. Ciągniemy przedni most do przodu. Podkręcane są wszystkie śruby, powyciągane. Bo chcemy, żeby tutaj ten otwór, żeby tu śrubę się dało włożyć w te otwory, bo poprzestawiane to wszystko jest. Tu już są śruby wybite. Wszystkie śruby mają mieć nakrętki z tej strony, nie z tej. Teraz usunę jeszcze ten kątownik i nowy dorobię. Bo ten kątownik jest do kitu. Jest tutaj widać zdewastowany, te śruby się wyrzuci. Widać, że są jedna nakrętka bizonowa, druga nakrętka bizonowa, trzecia i czwarta. Tu jest jakaś podróbka, ale to znajdziemy jeszcze nakrętki wysokie bizonowe, dwunastki i tutaj trzeba też o tym wiedzieć, że to jest 12 na 35 śruba i jeszcze trzeba jedną rzecz wiedzieć, że te trzy nakrętki mają być u góry, a te dwie z tyłu mają być na dół. Tak sobie wymyślili w Płocku i tak zrobimy. Ursus 60 w zestawieniu z bizonem. Mocujemy się z tym, żeby przednią oś wypchnąć z kombajnu jakieś pół centymetra, a kombajn żeby został z tyłu. Żeby śruby włożyć w otwory mocujące przednią oś do całego kombajnu. M16 razy 1,5 razy 45. No udało się to naciągnąć, proszę bardzo. 5 nowych śrub. Coś wspaniałego. 16 razy 1,5 razy 45. To są takie śruby. O. Te już są zdewastowane, to dałem nowe. Te są z klasy 8,8, dałem z klasy 10,9. Twardości, bardzo ładne nakrętki. Zaraz je tu podokręcamy, podociągamy. Tu widać, ile było różnicy. Pół centymetra ten kombajn opadł przez te śruby. Spawamy w nowy kątownik. Proszę zobaczyć, jak to pięknie będzie wyglądać. Będzie wszystko jak w oryginale. Ścisk już trzyma, śruby trzymają, spawamy. A drugą stronę jeszcze trzeba oszlifować.
Jedna strona gotowa, teraz spawamy drugą. Już jest założony, śruby połapane. Te nakrętki dwunastki dokręcone są kluczem?
Te były, a te z tyłu nie.
No właśnie, żeby nam nie ściągnęło kątownika.
Gdzieś tu klucz był. Na kole.
Są klucze, dziewiętnastki. Elegancko tu będzie, naprawdę pięknie. No i mamy wstawione kątowniki. Proszę zobaczyć, jak nakrętki pięknie wyglądają. Śruby jak pięknie. Kombajn od razu, jak ktoś zobaczy w takim stanie, no to mamy 5000 od razu wartość kombajnu podskakuje do góry. Ktoś patrzy, most pęknięty? No nie. Bez zaraz to będzie wszystko jeszcze pomalowane w kolor, cały przedni most. Razem z całą belką, ze skrzynią pomalujemy, żeby to ładnie wyglądało. Przygotuję się do domalowania. Te śruby, wszystko się zamaluje. Będzie wtedy widać, co się tutaj dzieje. Będzie ślicznie, naprawdę. Tu przyjdą jeszcze śruby dwunastki. Śruby będą 12 razy 35 w ten sposób do góry. 3 do góry, a 2 w dół. Nakrętkami. Bo często ludzie robią odwrotnie, to ma być do góry nakrętkami. Tutaj nie dawałem fasolek, już wspominałem, wystarczy na dole są. Nie ma potrzeby. I kątownik jest zwiększona w jego wielkość, było 12, co ja gadam, 45 na 45, teraz jest 50 na 50, 5 mm grubość ta sama. Nie ma co go tutaj zmniejszać o te pół milimetra, bo to nie ma sensu. To jest prawie równo, a im grubszy, szerszy, tym lepszy. Będzie lepiej trzymał.